Więc teraz już mamy Nintendo Switch dwa Edition. Okazało się, że cofnęli mi preordera. Andzia, ja do tego tematu wrócę, bo akurat yy, ten, yy, ten zapis streama, ten fragment zapisu streama będzie na YouTubie, więc nie chcę poruszać takich tematów w miarę osobistych yy, na, na to, żeby to było na YouTubie, co nie? Okej, coś długo się ładuje. Jak ta Nintendo Switch dwa Edition długo się ładuje? Ale może przygotowuję sobie pliki. No nie, no kurwa! Won z wyspy! Boże, dlaczego takie coś przyszło na moją wyspę? Idź se! Idź se utoń! Dobra, teraz mamy Nintendo Switch dwa Edition. I teraz czy, be, czy będzie działać myszka? O! O to mi chodziło. Prawym. Ej, działa ta myszka. Nice. I co, teraz mogę sobie zaznaczyć o tak o. Ej, dobra, fajne to jest. Okej, czyli tutaj mam rotate. Okej. Dobra. A je, chodźmy jeszcze w takim razie porysować coś, bo wiem, że jeszcze do rysowania coś będzie. Wiem, że jeszcze w ogóle megafon gdzieś jest, no ale to tak jakby to tak...
Okej, i tutaj podobno ma być rysowanie. Yeah! Możemy rysować myszką! Nice'u! Co mam narysować? Dobra, Z L. Okej, czyli tutaj mam po prostu przybornik. Okej, dobra, czyli tak to działa. Y. Ej, w ogóle ta myszka na... Ej, ta myszka jest bardzo niewygodna, wiecie? Co wam mogę narysować? Plus i minus to jedyne, co widzę. Plus i minus to jedyne, co słyszę. Ej, dobra, okej. Czyli działa to. Okej, stop. Ej, dobra, działa płynniej. Dobra, teraz działa płynniej. Ej, może ta gra może nie będzie tak brzydko wyglądać wreszcie na tym Switchu dwa. Dobra, ale jeszcze jedną rzecz miałam sprawdzić. I sprawdźmy ją sobie od razu. O, czyli przetrzymywanie drzew. A, czekajcie, jeszcze tutaj. It one. Nie, ale nie, no wiesz co, ogólnie chodzi o to, że jakby, wiesz, mam coś takiego, że tutaj mi idealnie przyciski o tak o idą, a jak mam tak, to oni mi każą klikać tu, tu, tu i jakby wiesz. Chodzi mi o to, co nie, że i jadę tak sobie myszką, a oni mi każą tak, klikać tu, o, nie wiem, czy to będzie widać, tu, tu, tu i tu, tutaj przeskakiwać i jeszcze tym. I to jakby, nie wiem, jakoś o tak obyś musiała robić i to jest już tak niewygodne do trzymania, to jest, że musisz ją podnieść, zmienić ustawienie ręki i tak, podnieść, zmienić ustawienie ręki i tak, co nie? To strasznie niewygodne to jest.
Dobra, czekajcie. E, jeszcze z update'u jedna ważna rzecz dla mnie. Kurde, jakie wibracje dodali teraz. Czy w końcu będzie można robić to, o co prosiłam już od roku praktycznie? Bo to, to jest mała rzecz, ale prosiłam o to od roku. Tak! Da się! Nie no, brawo! <laughs> Czekaliśmy na to całe, nie wiem ile lat. Ile czekaliśmy na to lat? Pięć! Pięć lat, żeby można to było zrobić. Pomysł spoko, nie, ogólnie, nie no, sam kształt, gdyby korzystać tylko tego, z tego bumpera, to spoko jest, ale patrząc na to, że jednak to musi być pełnoprawna myszka, to jednak kurde, znaczy inaczej, to, że każą ko- ko- korzystać ze przycisków yy, na Joy-Conie i myszkę, no to to jest akurat słabe. Dobra. Idziemy na Pokemony w takim razie, słuchajcie.